Hej, tu Nats Simple Variations. Dziś chciałam Wam pokazać, jak zrobić takie świąteczne zawieszki. I co jest nam potrzebne do zrobienia ich. To na pewno baza. Moja jest zrobiona z masy solnej. Jakiś czas temu po prostu wykroiłam z resztek, tak naprawdę, które mi zostały po innym projekcie, formą do ciasteczek. Dziurkę zrobiłam za pomocą zwykłej słomki, którą wbiłam. Ale możecie użyć pewnie czegokolwiek, a masa solna jest o tyle dobra, że wykrawając z niej może być to jakikolwiek kształt, jaki chcecie. Następnie pasta strukturalna drobnoziarnista. Proszek brokatowy, który był swojego czasu <laughs> w moim przypadku cieniem do powiek, natomiast uważam, że świetnie się błyszczy i ma bardzo dużą przewagę nad brokatem, bo nie jest taki gruby. No i co jeszcze? Jakaś szpatułka do nakładania, patyczki, sznurek jutowy jakiejkolwiek grubości i jakimkolwiek kolorze. Wstążka, oczywiście też pełna dowolność. No i klej do przyklejenia kokardy. Ja używam zazwyczaj kleju na gorąco, ze względu na to, że bardzo dobrze trzyma. Ok, więc bierzemy naszą bazę. Co robimy, to najpierw nakładamy sobie pastę strukturalną. Mniej więcej równomiernie. Nie bójcie się pobrudzić.
Ok, teraz co robimy? Bierzemy sobie patyczek i po prostu tapiemy sobie, uderzając. Ja mam troszkę za mało pasty, więc nie wychodzi mi to, ale to nic. Dokładam sobie po prostu. Chodzi o to, żeby powstały takie nieregularne kształty. Tak naprawdę ile tak trzeba robić, to zależy tylko od Was. Jeżeli kształt Was satysfakcjonuje, możecie już odłożyć do wyschnięcia. Oczywiście nie zapomnijcie o zaznaczeniu otworu. Ja myślę, że efekt jest zadowalający, więc biorę sobie brokat i po prostu sypię nim dosyć obficie. I co teraz robię? Odkładam oczywiście do wyschnięcia. Możecie sobie pomóc nagrzewnicą, suszarką. Ja osobiście odkładam nagrzejnik, bo teraz jest zima i wyschnie mi równie szybko co przy użyciu nagrzewnicy czy też suszarki. A więc tak, moją bazę pociapałam już pastą strukturalną z obu stron. Nie pokazywałam Wam, jak to uczynić z drugiej strony, ponieważ procedura jest taka sama, czyli nakładamy pastę strukturalną i później sypiemy brokatem. Właściwie to ona jest jeszcze troszkę miękka, ale to nie szkodzi. Ona doschnie sobie później. Natomiast chcę Wam pokazać, jak ozdobić boki. Właściwie to nie ma nic trudnego, po prostu chwytamy w ręce, w dłoń i patyczkiem rozprowadzamy pastę strukturalną naokoło.
Jak zauważycie jakieś dziury czy niedoróbki, również możecie poprawić. Ok, to by było na tyle. <clears throat> Boku nie musicie obsypywać brokatem, ponieważ nie jest on tak widoczny. Natomiast co ja sobie nie zaznaczyłam otworku i więc muszę go teraz od nowa wyznaczyć. I znowu dajemy na parę minut na glejnik. Ok, nasza baza została już ozdobiona i wstępnie wyschła. Oczywiście jest jeszcze troszeczkę mokra, ale to nie przeszkodzi temu, żeby dodać ostatni element, to jest ozdoby. Ja przygotowałam sobie w międzyczasie już kawałek sznurka jutowego oraz kokardę. Więc teraz nie pozostaje nic innego, bo jak właśnie przewleczenie sznurka przez otwór, może go sobie troszkę powiększę dla ułatwienia, albo zrobię taki myk. Przewieszam jak przez taga. I na koniec doklejam kokardę. O tak. Tak prezentuje się gotowa zawieszka. Oczywiście możecie ozdobić ją w sposób, w jaki chcecie, bo możliwości jest naprawdę multum. Możecie dodać więcej brokatu. Oczywiście pewnie na zdjęciach ani na filmie nie zobaczycie tego efektu brokatu, ale zapewniam Was, że jest naprawdę świetny.